A my z Marcelem oglądamy z samego rana,
No,
<laughs> żeby hamak się nie zarwał pode mną, naukę jazdy na nartach. Także latem tutaj jest możliwość, fajnie.
fajnie.
Ja pierwszy raz widzę coś takiego, że można było latem jeździć sobie na nartach.
No, a jeszcze tutaj, wiecie, jakby jest przydzielony tor do nart, a jeszcze obok tego tak na pontonach można sobie zjeżdżać. Specjalnie tak oddzielili i można na pontonach.
Zjeżdżałeś na pontonach?
Zjeżdżałem i to ile razy. Fajne są, polecam.
Tam mamy piękny widoczek na góry.
Na śnieżne kotły, o.
A, że śnieżne kodły to. No, zrobił sobie zabawę, co piętro się zatrzymuje. No nie. Jak dorwę tego Marcela. A.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ej, my wzięliśmy te rakietki nasze są.
Wiem. Tyle czasu można było na ciebie czekać.
Tak, taki śmieszny jesteś. Jest! Skończyliśmy grać tutaj, a później jeszcze zagraliśmy sobie też meczyk w piłkarzyki. Zagraliśmy z tatą i z jego synem i wiesz co? No i mówię tak, użyję płynu. Bo, no bo wiesz, graliśmy w tenisa i tak dalej, trzymaliśmy różne rzeczy i słuchaj, ten płyn, ja nie wiem, pierwszy raz się spotkałem z tym, żeby płyn po prostu jak mydło pachniał.
Ale on ładnie pachnie po prostu. Super.
Ja nie lubię tych nieraz płynów w tych sklepach i tak dalej, ale tutaj to po prostu bardzo ładny jest zapach. I Marcel na to zwrócił uwagę, zresztą od razu.
Ale tata, nie, ale w tym, wiecie, w tym roomie, prawda, gdzie się tak gra, bo jest właśnie pokój akurat w naszym budynku, to tam jest mega super, bo po prostu tam, wiecie, nie musicie na przykład zabrać sobie stół do ping-ponga, czy wiecie, paletki i wiecie, piłeczkę, tylko już tam macie. Tak samo jak macie piłkarzyki. Teraz wprowadzili chyba, jeszcze tam jest pani i są zabawy dla dzieci i jest jeszcze, wiecie, dla takich mniejszych, chyba do 10 lat jest, wiecie, taki park rozrywki, a na dworze jest dmuchaniec. I pontony, na które zresztą sami Nie, nie sami wiecie, tylko zresztą idziemy na nie.
Ty... A teraz idziemy na... Znaczy, Marcel idzie na pontony.
O.
A my jesteśmy... A my jesteśmy tam chyba.
Nie ma w ogóle kolej.
W narożniku. Nie ma kolejki?
Nie.
I stwierdziliśmy z Marcelem, że idziemy do aquaparku. Także przebieramy się.
Na 4 osoby się...
Co?
Na 2 osoby się zapisali.
Na dwie osoby, tak, bo Miłosz z mamą są nad wodospadem gdzieś. Widziałeś zdjęcia?
Tak, a ja proszę... Nie, nie widziałem.
A może ktoś ma taki głupi pomysł jak ty i na każdym piętrze <laughs> zatrzymuje ją? Zobaczymy, co jest u Miłosza. O! Co u nich słychać? Nie wiem, czy to jest ten wodospad. A, tutaj! Ten wodospad. I co? I my idziemy tylko znowuż? <laughs> Naprawdę?
Ale tym razem ja nie idę tak, żeby pływać, tylko żeby pozjeżdżać.
Wróciliśmy z Marcelem. Co?
Ja nie jadę teraz, żeby popływać, tylko żeby pozjeżdżać. Patrzcie, karate się na pewno do czegoś przydaje.
Idziemy ponownie z Marcelem do aquaparku.
Żebyśmy takim romantykiem.
Czy co? <laughs> A ty możesz zdjąć maseczkę, spokojnie. Dzisiaj to się podzieliliśmy na pary. Kasia z Miłoszkiem, a Marcelek z tatusiem.
Satom, nie przeginaj.
<laughs> Statusiem. Statusiem.
Nie odmładzaj się. My jesteśmy taką żartotliwą? Nie, nie ma takiej żartowli.
Żartobliwą, bo Marcel mówi, że widzowie nie zrozumieją tego jego żartu.
Dobra.
Idziemy teraz sobie zjeść. Ja mam dzisiaj karczek, warzywa i pierogi. A Milo zapiekanki.
Czy dostanie telefon nowy?
Nie. Oto, że ten, kto wygra, jeśli zjesz wszystko, to ty.
Jeszcze zjem kotlety.
Nie. Jeśli nie zjesz wszystkiego, co sobie naładowałeś, to ja wybieram, gdzie dzisiaj idziemy na basen.
Zamykaj się, zamykaj się. Leci Kasia. Teraz wyścig z Kasią robimy. I czwarte piętro i zobaczymy, kto jest szybszy. No, szybko, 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 szybko. Szybko. Pierwszy raz ja wygrałem.
Przecież ci ponaciskałam.
Co, naciskałaś?
No.
Nie zatrzymałem się ani razu. Wcześniej Marcel mi zrobił, że... Ciekaw jestem, czy ktoś się doczepi do tego, że... Ciekaw jestem, czy ktoś się doczepi do tego, a pewnie ktoś mógł jechać, czekać. Wiesz co, wróciliśmy, ale powiem ci jedną rzecz taką mega ciekawą. Mianowicie są ratownicy. I na basenie, na którym teraz byliśmy, jest ratownik, który, no ja jestem gruby, ale on po prostu no jak beczka wygląda, <laughs> powiedzmy, tak? Nie chodzi o to, że jego obrażam, tylko właśnie chcę pokazać tobie, że ten gościu, który nie wygląda na ratownika takiego jak z plakatu czy z filmów, uratował, powiedzmy, może by się nic nie stało, ratował dziewczynkę topiącą się. Podczas ze zjeżdżalni wypadł jej, ten, jak to się nazywa? Wypadł jej ponton i zaczęła się topić. I po prostu ten grubasek, ja mu później powiedziałem, że gratuluję za spostrzegawczość i za reakcję, po prostu szybko wskoczył i tą dziewczynkę duszącą się, dławiącą się wodą wyciągnął z wody. Także czasami pozory mylą. Bo być może z drugiej strony byłby jakiś przystojny, napakowany, ale nie zwracający uwagi na ludzi ratownik. A co wy rozmawiacie o tym, jak się jeździ tutaj na tym?
Nie, że dziwnie się jeździ normalnie.
Tutaj na tym stoku narciarskim?
Ale fajnie było.
Ja myślę, że to jest tak jak na lodzie jedziesz.
Tak?
Że podobnie. Wprawdzie nie, śnieg ci nie podjeżdża pod narty, ale...
Ale to lepiej, jak śnieg nie podjeżdża pod narty.
Że lepiej?
No. Dziewczynka z butów narciarskich założy japonki.
Aha, no właśnie. To jest, nie wiem jakie to uczucie jest, ale jeździć latem na nartach.
To jest takie dziwne aż.
Uważam, że to jest świetny pomysł, żeby latem uczyć się na nartach. Jeżeli ktoś ma się uczyć,
No. To tylko latem.
to wydaje mi się, że latem. Takich podstaw. Wiadomo, że to nie będzie tak jak śnieg, ale takich podstaw. Dlaczego? Dlatego, że nie często człowiek zimą to jest tak zimno, musi się grubo ubrać i to po prostu no denerwuje. To ubranie i tak dalej może kogoś denerwować. A tutaj po prostu jest lekko ubrany. No ja tak pierwszy raz, tak. Wydaje mi się, że zdecydowanie bym polecał naukę właśnie latem, żeby jakieś tam podstawowe zjazdy i tak dalej.
Ale nie próbujcie na nartach z górki zjeżdżać. Jak jest latem.
Jak? A, <laughs> no.
Naprawdę.
No i tutaj sala -1. Teraz poszedłem zobaczyć i sprawdzić jednocześnie, co tutaj jest jeszcze ciekawego. Ten game room możemy wpaść albo później, ale to myślę, że już jutro. Dzięki za oglądanie, tam będzie fajna zabawa. Dzięki za oglądanie. Cześć.